W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.
Dzień dobry, panie przewodniczący.
Witam, kłaniam się nisko.
Rozpoczęliście konsultacje w sprawie tradycyjnych indeksów. Jakie są pierwsze wyniki? Znacie już je?
Znamy wyniki cały czas na bieżąco, je pilnujemy i oglądamy. Nie znam ich szczegółowo, aczkolwiek są dość zaskakujące, ponieważ studenci póki co przychylają się przy opcji, żeby te indeksy pozostawić u nas na uczelni.
Takie tradycyjne papierowe.
Tak, niezmienione, czyli żeby zaliczyć sesję, ten indeks będzie trzeba oddać do dziekanatu z wszystkimi wpisami.
No cóż, może to dlatego, że co prawda taki indeks można zgubić, ale system komputerowy może się zepsuć albo paść ofiarą hakerów i efekt jest taki, że te dane znikną.
Zgadza się. Mam też dodatkowe pytanie i tam najczęstsza odpowiedź to fakt, że to kwestia sentymentu mocniej niż kwestii technicznych, więc ciekawe na pewno są te wyniki. Czekamy aż do zakończenia głosowania i wtedy je opublikujemy.
A kiedy koniec głosowania?
Pojutrze kończymy głosowanie do godziny 12, od godziny 12 do godziny 15 przygotowują socjologowie wyniki, o godzinie 16:30 wspólnie podejmiemy uchwałę, co dalej z naszymi indeksami.
Uchwałę samorząd podejmie, tak?
Tak, samorządu, ogółu samorządów, przedstawiciele wszystkich wydziałów.
Ale to wygląda na to, że jednak zostaną.
Wygląda na to, że jednak zostaną.
A skąd się w ogóle wziął ten pomysł?
Ponieważ system USOS, jaki obsługuje naszą uczelnię, współdziałający z systemem Polon, w tej chwili przejął całe kompetencje indeksu. To tam są wpisywane wszystkie oceny, jakie wykładowcy nam wystawiają i ten indeks przestał być jako tako dokumentem obowiązującym u nas na uczelni, więc on został tylko i wyłącznie kwestią pamiątkową, aczkolwiek nadal będzie konieczny do zaliczenia sesji, jeżeli tak zdecydują studenci.
No a kto podejmuje taką ostateczną decyzję o przyszłości indeksów na uczelni?
Senat uczelni, aczkolwiek władze zapewniły nas, że zostawiają ten temat całkowicie studentom i chcielibyśmy właśnie w takim powszechnym, nazwijmy to głosowaniu, zobaczyć zdanie studentów i następnie przedstawimy to zdanie Senatowi.
Czyli właściwie w tym tygodniu już się dowiemy.
Tak, w tym tygodniu dowiemy się, co się stanie z naszymi indeksami.
A takie pomysły się pojawiają na innych uczelniach?
Pojawiają się na przykład na UJ w tej chwili, czyli na Jagiellońskim, ten jest tak jakby opcja trzecia, czyli ten indeks jest zwyczajowy. Każdy student przychodząc na studia na przykład wnioskuje sobie o ten indeks albo i nie. I ma ten indeks, albo go nie ma. Na przykład na Politechnice Gdańskiej tych indeksów nie ma już w ogóle, tam całkowicie działa system podobny do USOS-a.
Krótko mówiąc, tam postawili na nowoczesność.
Można tak to nazwać. Ja osobiście nie mam zdania co do indeksów. Jeżeli zostaną te indeksy, także nie będę płakał.
Panie Maćku, wrócił pomysł studenckiego pubu na kampusie uniwersytetu. Z pierwszych reakcji nowego prezydenta Opola wynika, że jest szansa na koncesję na sprzedaż alkoholu, której tam nie było kilkanaście lat co najmniej.
Cieszy nas ta wiadomość, jaka płynie od władz miasta, ponieważ zależy nam na tym, aby faktycznie to miasto, miasteczko studenckie było miasteczkiem nie tylko z nazwy, ale także z funkcjonalności.
A do kogo tutaj należy inicjatywa? Do studentów, do władz uczelni, do władz miasta? Jaka tu może być procedura załatwiania tej sprawy?
Z tą inicjatywą oczywiście wyszli studenci, którzy czują największą potrzebę otworzenia takiego lokalu. Władze uczelni zgodziły się na to już wstępnie. Kazały nam tylko i wyłącznie przedstawić inne miejsca, gdzie takie puby funkcjonują, a jest ich całkiem dużo. W tej chwili czekamy na zmianę uchwały, jeśli chodzi o władze miasta. Jeżeli wszystko Dobrze się powiedzie, mam nadzieję, że niedługo taki lokal u nas na miasteczku powstanie.
Znaczy, krótko mówiąc, chcecie pokazać, że w innych miastach inaczej interpretowana jest ustawa, skoro tam pozwalają sprzedawać na terenie uniwersytetu czy w obiektach uniwersyteckich.
To znaczy sama ustawa absolutnie temu nie zaprzecza. Jest tak, że Sąd Najwyższy wydał orzeczenie, jakie pokazuje jasno, że jest taka możliwość. To kwestia uchwały tutaj miejskiej, jaka zakazuje nam póki co na posiadanie takiego lokalu i sprzedaży alkoholu u nas na kampusie.
Czyli prawo lokalne, a nie ogólnopolskie.
Dokładnie tak.
I kiedy sprawa może się załatwić?
Mam nadzieję, że jak najszybciej, no nie leży to w naszej inicjatywie, więc mam nadzieję, że jak najszybciej władze miasta się przychylą do tego naszego wniosku.
Panie Maćku, a co ze stołówką? No bo to kolejny jakby element tego miasteczka kompletnego, o którym pan mówi.
Tak, są inwestorzy, chcemy koniecznie tej stołówki, chcemy w końcu jeść obiady we właściwej cenie, domowe, porządne obiady między zajęciami, wychodząc tylko i wyłącznie podczas tych 15 minut, jakie dzielą bloki zajęciowe. Mamy nadzieję, że ona jak najszybciej powstanie. Jest wszystko, co jest potrzebne, jest potrzebna tylko wola Urzędu Miasta, aby zmienić plan dotyczący tego miejsca. Jeżeli tylko ona się pojawi, jak najszybciej zaczynam budowę stołówki.
Czyli jest lokalizacja.
Jest wstępna lokalizacja, one są dwie. Jedna jest bliższa, jedna jest minimalnie dalsza. Chcielibyśmy, aby ta stołówka była typowo na kampusie, czyli między boiskiem a ulicą Czaplaka.
A jest inwestor? Bo przecież to chyba nie uczelnia będzie budowała stołówkę.
Z tego, co mi wiadomo, aczkolwiek nie znam szczegółów, są inwestorzy, którzy chcieliby taką stołówkę wbudować, więc jesteśmy blisko budowy tej stołówki.
No krótko mówiąc, oni wybudują, będą was karmić i zarabiać. Takie partnerstwo troszkę tutaj publiczno-prywatne.
Tak, na uczciwych zasadach. Tak.
A rozmawiacie już o budżecie i o programie piastonaliów?
Tak, zaczęła się już cała ta machina. W tej chwili jesteśmy na etapie pozyskiwania pieniędzy z zewnątrz, ponieważ to nie tylko budżet miasta, jakie miasto nas wspomaga. My jako samorząd studencki usiłujemy w ogóle nie uczknąć nawet naszego budżetu studenckiego, jaki nie jest zbyt duży. Dlatego tutaj potrzebni są sponsorzy, cały czas spotykamy się, negocjujemy, szukamy pieniędzy.
A jaki jest ten budżet samorządu swoją drogą?
Nie wiem, czy mogę powiedzieć, tak oficjalnie wygląda nasz limit, aczkolwiek stosunkowo niewielki, patrząc na inne uczelnie w Polsce.
No, uniwersytet też nie jest taką wielką uczelnią.
Zgadza się.
A miasto dołoży?
Myślę, że tak. W tej chwili jeszcze negocjujemy ile, ale mam zapewnienie, że będzie to większa suma niż w poprzednich latach. Jeżeli my wyjdziemy do mieszkańców miasta, a my koniecznie chcemy wyjść do mieszkańców miasta, aby to nie było tylko święto samych Żaków, ale także i całego miasta.
A jak można wyjść do mieszkańców miasta?
Na przykład przygotowując im coś ciekawego podczas naszej żakinady, tak aby żakinada nie była jedynym elementem pochodu po mieście, ale żeby także zakończyć jakimś małym eventem właśnie tutaj dedykowanym czy to trzeciemu wiekowi, jacy także są naszymi studentami, czy to na przykład dzieciom, mamą, tatą, którzy będą w ten dzień przechadzać się po naszym mieście.
A o jakich kwotach mówi prezydent miasta w tym przypadku? Bo to do tej pory było niewiele, jeśli dobrze pamiętam, jakieś 60 tysięcy złotych.
Tak, to było 60 tysięcy złotych do podziału między nas i Politechnikę, czyli mniej więcej około 30 tysięcy złotych mieliśmy na to, aby jakoś te pieniądze zagospodarzyć sobie dobrze.
Przy jak dużym budżecie całych piastonaliów?
Całe piastonalia mają budżetu około 150 tysięcy.
No to co, to była taka No, w przypadku uniwersytetu 1/5, tak?
Tak, jest to jakaś symboliczna, nazwijmy to, suma, aczkolwiek są miasta, jakie w ogóle się nie dorzucają do piastonaliów i do juwenaliów, ale to także powoduje, że te juwenalia są płatne. Dzięki temu dofinansowaniu z miasta my jesteśmy w stanie utrzymać piastonalia jako jeden już niestety z nielicznych juwenaliów, jakie są całkowicie bezpłatne i ogólnodostępne.
No i tutaj zdaje się juwenalia te nasze, czyli piastonalia, ściągają także studentów z innych ośrodków.
Tak, ściągają nie tylko z Opolszczyzny, ale także z całej południowej Polski, szczególnie, że na ogół są to duże wydarzenia zamknięte w pewnej całości festiwalowej. To nie jest na ogół jedna gwiazda otoczona nieznanymi zespołami, tylko to jest blok zespołów od godziny 20 do późnych godzin nocnych, gdzie gwiazda goni gwiazdę.
I macie już te gwiazdy umówione?
Jeszcze nie mam podpisanych umów, mamy wstępnie już dwie koncepcje, na pewno będą to wyjątkowe piastonalia, jeśli chodzi o line-up, jaki się pojawi na scenie, inne od pozostałych, ale więcej póki co nie mogę powiedzieć.
No dobrze, ale to dzięki temu będą inne, że będziecie mieli więcej pieniędzy. Ja pamiętam tą kwotę 1 000 000 złotych, którą rzucił prezydent Wiśniewski w kampanii wyborczej. No, potem się okazało, że to jest milion na 4 lata, czyli na całą kadencję, ale to i tak dużo, 250 tysięcy to jest dla was w przypadku tego budżetu piastonaliów ogromna kwota.
Tak. Tak, to jest większy budżet niż cały nasz budżet piastonaliowy. Nie oczekujemy aż tak gigantycznych pieniędzy. Myślę, że gdyby ten nasz fundusz został chociaż minimalnie powiększony, bylibyśmy w stanie coś także fajnego dla miasta wykonać podczas juwenaliów.
A kiedy ten budżet i program poznamy już?
W tej chwili jesteśmy w fazie przygotowania i przedstawienia władzom miasta, być może nawet nowemu łącznikowi, jaki będzie między uczelniami i miastem. Nie wiem, czy to on będzie nas łączył, czy nadal będziemy z panem Wiśniewskim na ten temat dyskutować.
Znaczy łącznik, czyli jakiś urzędnik od spraw uniwersyteckich?
Tak, ma być taka osoba, jaka będzie zajmowała się typowo kontaktami z uczelniami.
O, czyli taki pełnomocnik do spraw uczelni wyższych.
Tak. Tak, co na pewno ułatwiłoby nam kontakt, ponieważ wiadomo, ta osoba zajmowałaby się typowo tą działką.
A wiemy, kto to będzie?
Ja jeszcze nie wiem.
Dobrze, no to jeszcze jeden temat na koniec. No przed nami jubileuszowa zimowa giełda piosenki. Będzie impreza z rozmachem?
Tak, będzie to coś wyjątkowego, ponieważ to już 25. zimowa giełda piosenki, więc ma dokładnie tyle lat co ja, więc może ja mam najlepszy ogląd na to, ile to już czasu minęło, odkąd zadebiutowała. Gwiazdą będzie Mela Koteluk, więc będzie to na pewno coś fajnego i dużego. Ponad 150 zespołów w eliminacjach, na scenie usłyszymy 10 najlepszych.
No to sporo, tyle chyba nigdy nie było.
Chyba to jest najlepszy wynik, jaki kiedykolwiek padł, jeśli chodzi o zgłoszenia.
No i pamiętam też taki pomysł w związku z uruchomieniem biura waszego prasowego, by informować mieszkańców tych miast, z których pochodzą te zespoły, że były u was.
Tak, uderzamy w ten sposób, ponieważ to podnosi także znaczenie samego przeglądu, kiedy w całej Polsce o tym się mówi. Są to zespoły dosłownie z całej Polski, nawet wiem, że są jakieś zespoły, jakie nie są z Polski, tylko nawet spoza. Chcielibyśmy lokalnie uderzać w te miejscowości, aby one także dowiadywały się o zimowej giełdzie piosenki i o tym, że ich zespół będzie kandydował do tego, aby wystąpić na scenie.
A znamy już ostateczną datę?
Ostateczna data kończy się kształtować ze względu na to, że w pewien sposób dostosowujemy się do Meli Koteluk, aby ona na pewno u nas wystąpiła, zależy nam na tym.
Znaczy ona ma swoje plany koncertowe i po prostu tak trzeba zimową giełdę ustawić.
Mniej więcej tak, to jest kwestia dwóch weekendów.
Gościem Radio Opole był dzisiaj Maciej Kochański, szef Samorządu Studenckiego Uniwersytetu Opolskiego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Radio Opole. Twoje sprawy, twoja muzyka.